W czwartek dwudziestego ósmego sierpnia w Muzeum Ziemi Kłodzkiej odbył się koncert zespołu SPONK. Muzycy ze Strasburga zaskoczyli słuchaczy repertuarem zarówno polskich ludowych pieśni, jak i francuskich przebojów.
Projekt rozpoczął się wraz po powodzi, ponieważ chcieliśmy, Polonia, która jest w Strasburgu, a ja mieszkam aktualnie od dwudziestu lat w Strasburgu, chcieliśmy bardzo pomóc tutaj regionowi, który ucierpiał po powodzi, a w związku z tym, że byliśmy daleko, więc nie mogliśmy bezpośrednio pomóc, więc zainicjowa-, zainicjowaliśmy projekt, którego celem była promocja kultury polskiej, ale też pomoc powodzianom, czyli e, cały dochód z koncertu zostanie przeznaczony na remont i odbudowę szkoły podstawowej w Ołdrzechowicach, ale również promujemy bardzo czynnie turystykę na Dolnym Śląsku. Podczas całego koncertu puszczaliśmy przepiękne obrazy i filmy z Dolnego Śląska, żeby pokazać, ile jest tutaj atrakcji i zachęcić publiczność polską, która przyszła na koncert w Strasburgu, ale też publiczność francuską do przyjazdu do Polski i na Dolny Śląsk. I dzisiaj właśnie nasz zespół przyjechał, aby dać koncerty, ale również przyjechał, aby zwiedzić naszą piękną Kotlinę Kłodzką. Byliśmy już na Twierdzy Kłodzkiej, e, mieszkamy i zwiedzaliśmy Polanicę, e, zwiedzaliśmy przepiękny Wrocław z francuskim przewodnikiem. Także Francuzi, moi francuscy przyjaciele są zachwyceni naszym regionem, już są tutaj po raz drugi i już zaczynają planować trzeci pobyt w Polsce, na Dolnym Śląsku. Koncert, który organizowaliśmy, zjednoczył na scenie i poza sceną. W projekcie uczestniczyło osiemdziesiąt wolontariuszy, artystów i logistyków, techników, a na sali w publiczności było czterysta osób. Zebraliśmy pięć tysięcy pięćset euro na odbudowę szkoły podstawowej w Ołdrzechowicach Kłodzkich.
Piękny dzień, piękny wieczór. Goszczą u nas artyści o gorących sercach, tak jak dzisiejszy dzień. Także na pewno to jest miejsce gościnne dla wszystkich, a tego typu plenerowe koncerty na naszym dziedzińcu zawsze się udają i zawsze możemy cieszyć się pełną widownią. Także cieszę się, że dzisiejszy koncert jest koncertem muzyki francuskiej, bo rzadko u nas spotykany, dlatego ci, którzy przyszli, mam nadzieję, że będą się dobrze bawić.
Polacy są bardzo, narodem bardzo radosnym i gościnnym i tutaj w Polsce jesteśmy zachwyceni folklorem i kuchnią i odkrywamy muzykę i folklor polski z lokalnymi muzykami, nauczycielami muzyki, którzy nam odkrywają tajniki polskiej muzyki u źródeł.
Nous avons beaucoup, euh, beaucoup aimé aussi euh, connaître un peu l'histoire de la Pologne, qui ne nous était pas obligatoirement familière. Et euh, nous découvrons le folklore polonais avec des musiciens polonais qui nous expliquent les origines. Et, et puis nous nous régalons avec la gastronomie polonaise. Nous avons visité un moulin à papier authentique où on fait encore du papier à la main.
Widzieliśmy Muzeum Papiernictwa, w którym odkryliśmy produkcję papieru dawnymi metodami oraz miasto, w którym leczył się i grał Fryderyk Chopin.
Euh, et nous avons visité en même temps la ville où, où Frédéric Chopin s'est fait soigner, c'était très intéressant. Nous avons passé une journée entière à Wrocław, euh, que c'était la première fois que je découvrais.
Widzieliśmy również Wrocław z francuskim przewodnikiem, Polanicę i twierdzę w Kłodzku.
Et nous avons aussi visité ici le fort de Kłodzko aujourd'hui. Et euh, là aussi, nous avons découvert un petit peu l'histoire.
Mamy też, ja tutaj dodam od siebie, dwóch panów, którzy przywieźli swoje rowery górskie i którzy podczas kiedy my graliśmy Polską, oni jeździli tutaj po single trackach i odkrywali nasze ścieżki rowerowe.